Dobra, siemka widzowie. Dzisiaj mamy nową gazetkę. Wojna zerowa Fortnite x Marvel. Widzowie, moim zdaniem bardzo fajna. Tutaj mamy w środku kod do gry, widzowie. Ten kod do gry, opowiedz, kamerzysta.
Tak, będziemy mieli dla Was jeden kod do gry gratis dla subskrybentów, darmowy. Będziemy o tym informować potem, więc prosimy o subskrypcję. Dzięki tej subskrypcji dostaniecie pierwsi wiadomość, co trzeba zrobić.
Z dzwonkiem.
Tak, z dzwonkiem. Co trzeba zrobić, który film obejrzeć i żeby otrzymać ten kod.
Shortsa możemy nagrać jeszcze bardziej z opisem.
Dobra, otwieramy.
Dobra, widzowie, moim zdaniem to jest epicka gazetka. Jeszcze chyba nikt tego w internecie nie nagrał, albo ja jestem ślepy na YouTubie. Nie wiem, widzowie. I bibi. Widzowie, ja już tu sprzątam. Tylko ja to muszę rozwalić. A żeby to rozwalić, to trzeba się kocha napracować. Haps, ty leć tam. A ja lecę tu. Jaka miła dotyku, widzowie. Dobra, pierwsza strona. Wojna zerowa, scenariusz. Tusz. Dokładka. Jaka okładka? Ja przeczytałem dokładka, to okładka jest. Tutaj będzie kolejne? Nie, to jest... Czekajcie, widzowie. To sobie przeczytamy kiedy indziej, bo jeszcze sobie tylko obejście. Bo mi się nie chce kupować cały, oglądajcie. Ten tutaj jak świnia wygląda. Weź tu przewin. Tylko jak świnia wygląda, jak tak pije. Podejrzewam, że tu się Spidermana dostaje. Tak trochę tu za dużo tego Spidermana. Chyba już sobie myślę, że na kolejną stronę? Dobra. Idziemy sobie na kolejną stronę sobie. O, Gunner tutaj. Ej, co to jest za chłop? Hulka taki fajny. On jest z fundamenta ekipy? On ciekawy jest. Dobra. Lecimy dalej. O, widzowie, ten, jak on się nazywał? Zdarzenie, pamiętasz?
Mhm.
To było piękne. No, bardzo <laughs> piękne. To na serio było najlepsze spotkanie z Fortnite'em. To jest urojona. Tu są fundamentowie, a to jest ten początek. Już? Dobra, lecimy dalej. Ja nie wiem, kiedy będzie ten kod, bo ja się nie mogę doczekać tego kodu. 13 lipca będzie kolejny. Tylko to wam mogę zapowiedzieć. Polecimy dalej. Klok. Klok. Dobra. Dobra, lecimy dalej. Terry Johnson.
Idźcie, będę was osłaniał. O, tu jest, mamy Gumera. O nie, to jest ta urojona. To nie jest urojona, urojona jest dobra. I widzowie, napiszcie mi w komentarzu pytanie za 100 punktów. Ten, kto mi napisze, czy urojona jest z Marvela, ma większą szansę na wygranie konkursu. Lecimy dalej. Bo mnie ciekawi, czy ta urojona, ta ze skrzydłami, o ta, czy ona jest z Marvela, bo ja jeszcze dzisiaj nie szukałem, ale mnie to strasznie, jak byłem w szkole, zaciekawiło. Właśnie z kolegami cały czas gadaliśmy o tym w szkole na przerwie. Wyjdzie? Cel. Rzeczywiście 676 to jest ten kod. Widzę. Tylko nie wpisujcie tego kodu przed nami, bo to będziecie. Chyba lecimy dalej. To jest ta Włochata. Ona była w jakimś sezonie Fortnite'a, tylko nie wiem którym, ale była taka dziewczyna, która miała ten krawacik, ten zepsuty. Czy nie wiem, widzowie, może ona kiedyś powróci. Ja mam nadzieję, że nie, ale jest szansa. Tylko że czemu Gunner, on, czemu ten najlepszy chłop na świecie, bo już idziemy sobie dalej. Czemu Wonder Woman się bije z Urioną? To jest Wonder Woman, czy to jest ta?
Nie wiem, wygląda jak Wonder Woman, ale to pewnie jakaś inna.
To nie jest Wonder Woman, bo ona Wonder Woman ma tutaj takie coś, taki bardziej takie coś na ręce ma. Tu mamy Thora, tu mamy Ironmana, tutaj mamy Kapitana Amerykę. Zresztą na niego Kapitan Ameryka. Kapitana Amerykę. A mam taką fryzurkę. Lego. Lego! 90 lat zabawy. Dobra, lecimy dalej. Czekajcie, jedną stronę przewinąłem. Czy to była już? Ciąg dalszy nastąpi. Ej, patrz, ciąg dalszy nastąpi. Jeżeli to jest scam, że to jest kod, to jest zwariuję. Chyba idziemy dalej już. Gdzie jest ten kod? Dawajcie mój kod. To ten jest kod? Nie patrzcie na to. To jest oszukane. Widzowie, to ten kod to ja jeszcze mogę sobie za rok wpisać. Bonus, dodatkowy element kosmetyczny, widzowie. My zaraz idziemy do Xboxa. Znaczy mamy włączonego Xboxa. Idziemy? Nagrywamy? Od razu?
I tak to się zakończyło. Dobra, to może chodźmy do Xboxa. Nagrywamy teraz? Kupujemy?
Mhm.
Dobra, wpisujemy koda. Wykorzystaj kod. Poddaj kod dostępu. I uwaga. Nasz kod to jest QD W X U G B B Q B Z6 L 3V P2 I L K. Teraz zobaczmy. Realizuj kod. Spider-Man 0 Outfit.
Aktywuj.
Uwaga widzowie, aktywuj.
Udało się zrealizować kod. Zaloguj się do Fortnite na swoim urządzeniu, by skorzystać z nagrody. Chcesz poznać Fortnite? Pobierz grę i zagraj.
Dobra widzowie, ja sobie włączam na Xboxie teraz. Wypróbujemy naszego skina. Podejrzewam, że to może być takie epic. O nie, teraz widzowie będzie nam się to jeszcze logowało. Przepraszamy za opóźnienie. Wytniemy to. O.
Już włączyłem.
Dobra widzowie, czekamy. Się powoli łączy. O, właśnie o taki dźwięk mi chodziło. Wow, Spider-Man Zero. Nie wierzę. Ale epicki skin. Mówiłem, że taki skin będzie do. Dalej.
No, pająk, fajny.
Pojęczy dron. Dawajcie, ja sobie to wybiorę. I jak teraz będzie nasz skinek wyglądał? A nie, to czekajcie, bo to tak wybrałem. To też ładnie wygląda. Tylko ja już tyle mam skinów, że ja się w nich gubię. Mam 3. Wow. Jakaś lotnia, nie mamy jakiegoś bardziej takiego Spidermanowskiego? Ten taki bardziej czerwonasty. Nie no, widzowie, no. Skin epicki. Ale i tak wolę swojego starego.
Dobra, startujesz? Próbujesz rozegrać?
Dobra, próbujemy sobie takim skinkiem zagrać. Tylko sobie lotnię zmienimy.
Oddziały wiesz.
Tak, tylko sobie zmienimy lotnię na lotnię Doktora Strange'a. Bierzemy sobie oddziałki. Ja sobie usiądę. O, mamy 12 gwiazdek bojowych, to w tym czasie możemy sobie coś kupić. Kiosk.
Fałdolce weź też.
Sobie wybierzemy. Nie starczy chyba? A starczy, idealnie. Ej, widzowie, ale farcik.
Wybieramy sobie tego nowego nożyka. Gramy. Ej, widzowie. Nie wiem.
A to były oddziały?
Tak, to są oddziałki. Widzowie, moim zdaniem to jest najlepszy skin, jaki może być w Fortnite. I tak będę grał tym swoim tym. Klejokiem. Nie wiem, jak on się nazywa. Tak będę grał tym klejokiem. Tym, co się go skleja. Wiecie, to takie można skin mieć fajny od niego. Ale to będzie taki mój skin numer 2. Jak będę grał jakieś takie... Jak będę grał solówki, to będę nim grał. A oddziałki tamtym. Tylko z tym plecaczkiem, bo to pasuje. W sumie widzowie, ja wiedziałem, że będzie jakiś skin.
Zobacz, czy on nie ma jakieś zdejmowanie maski czy coś tam w tych motkach. Wejdź we motki. Nie.
Nie, bo to powinno być w zmianie style.
Podziękuj.
Podziękowane. Nie wiem, widzowie, lecimy na to drzewko. Trzeba powoli wyskakiwać. I teraz. Ale to wygląda. Wow. Widzę, wszyscy tam lecą, gdzie ja. Lecimy sobie. Lecimy już tam Mazureksu. Pozdrawiamy Mazureksa. Czy jak to tam jest taki nick, nie wiem.
Marqueza.
Marqueza pozdrawiamy. I wszystkich z naszej ekipy. Ja już tam lecę na drzewku. Ja już cię... Ej, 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 Dawid, ej, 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 ej. Proszę. No i wiedziałem.
No to żeśmy pograli.
Ej, dawaj, lecz mnie, Makurekso.
Może idzie ktoś został.
Ja wiem, że idzie. Chodź tu do mnie. No chodź. Weź mnie ulecz. Czy my się w bajkę bawimy, czy co? Lecz. Czy ty do mnie w drugą stronę idziesz? Chodź mnie leczyć! Mazureksu, to ja cię nie pozdrawiam, wiesz? Chyba spadam. Zagraliśmy piękną grę.
To zaznaczaj tutaj, nie tam.
Mazureksu! Ty masz iść stąd tu.
Jeszcze raz zaznaczaj, wiele razy zaznaczaj.
Rozumiałeś? To masz iść, to tam masz iść.
Dobra, zostań już.
No chodź do mnie.
Nie, już chyba nie będzie. No dobra, kończymy ten.
Ty nie do...
Nie wyszedł nam ten. <laughs> Ale i tak się zdarza.
No, przepraszam was, widzowie.
Ale zobaczyliśmy trochę skina, no. Wygląda nieźle.
Ty, jak tak chodzi, to dziwnie tym kciukiem macha.
Nagramy coś oddzielnie tym skinem. Żegnamy się.
Dobra. Siemka, widzowie.
Pamiętajcie o subskrypcji, bo będą darmowe kody.
Właśnie. Elo!